Dzień dobry, witam was w kolejnym vlogu. Słuchajcie, dzisiaj będzie masa, masa paczek z Temu. Pokażę wam zawartość 4 paczek. Jakoś tak się po prostu złożyło. Ale najpierw dwie informacje. Po pierwsze, dajcie mi w komentarzach pytania do Q&A. Z olbrzymią chęcią nagram dla was teraz aktualne Q&A, bo no wiele rzeczy się u nas ostatnio pozmieniało i na pewno dużo rzeczy was też ciekawi. Więc zostawiam wam dla was prośbę o komentarze. Nie umiem się dalej wysłowić. Druga sprawa. Planuję, żeby w lipcu filmy były w środy i w soboty o godzinie 18. I myślę, że jak zacznę wprowadzać sobie właśnie takie dwa filmy tygodniowo, to myślę, że się rozkręcę i będzie mi po prostu dużo łatwiej dla was nagrywać. To jest to. Więc co? Zaczynamy ten dzień. Powiem wam, że mam taką rozpierduchę w domu, w ogóle duży pokój. To ja nawet boję się patrzeć w tamtą stronę, bo o tyle, o ile od okna, znaczy bardziej od murków do łóżka mam ogarnięte, o tyle po prostu stół i pod ścianą, masakra. Karton od nowego odkurzacza, który wam za chwileczkę pokażę, bo on jest z Temu. Stoi przykryty masą folii, masą różnych rzeczy, przygotowana paczka do odesłania z Temu, bo nie wszystko zostawiam. Na stole po prostu wszystko, co jest możliwe, łącznie z zestawem do robienia paznokci, bo zrobiłam tylko jedną rękę. Ostatnio zrobiłam tylko jedną rękę, muszę teraz zrobić drugą rękę, więc no mówię, no dzieje się u nas. Dużo rzeczy prywatnych u nas się zmienia. Przygotowuję rzeczy do chrztu i tak wiecie, wszystko po prostu gdzieś naraz. Więc co? Kawka i zaczynamy. Śmieję się, że na biurku też się pozmieniało, bo przyszli nam panowie i musieli nam pozmieniać parę rzeczy, więc masa tutaj po prostu różnych kabli. Tu mam laktator, tu mam wszystkie wkładki laktacyjne, bo słuchajcie, mam tak rozkręconą laktację, że ja paręnaście razy dziennie muszę wkładki zmienić, bo po prostu inaczej się ze mnie leje. Tu są zabawki, z którymi się Piotrek bawi z Antosiem. Tu mam rzeczy na dzień dla Antka i tu mam jego nocne ciuszki. I tak cały czas wiecie. Tutaj już nie ma innych rzeczy, tylko wszystko to. Dobra, słuchajcie, pierwszą rzeczą to jest taka bramka, do tego jest dmuchana piłka, tylko ona już jest na działce, dlatego, że będziemy mieć po prostu do zabawy na działeczce. Dobra, chyba udało mi się zgarnąć wszystko, więc jak widzieliście, już jest bramka i teraz sobie otworzę aplikację i będę mniej więcej paczkami wam to po prostu mówiła, bo wiem, że dla was to nie ma znaczenia, ale ja się inaczej pogubię i już bym jednej rzeczy nie wzięła, właśnie teraz zobaczyłam. Dobra, okej. Lecimy z paczką numer 1.
Najpierw mamy taką sówkę, która jest, słuchajcie, pojemnikiem i na jakieś różne przekąski i właśnie to jest myślą o Piotrku, żeby zabierać mu tutaj na działeczkę po prostu jakieś jedzonko. Coraz częściej mówi o tym, że chce zrobić piknik, więc myślę, że to fajnie się u nas sprawdzi. Kolejną sprawą jest szczotka do mycia butelek. Piotrka bidą po prostu doczyścić to jest masakra, dlatego stwierdziłam, że zamówię taką szczotkę i ona też się fajnie u nas sprawdza do butelek z SodaStream. Piotrek, słuchajcie, dostał gigantyczne puzzle. Znaczy one nie są aż takie gigantyczne, dla mnie są po prostu dużo ilościowo na aktualny czas, ponieważ tam jest ponad 1000 puzli i potrzebowałam takiej maty, na której będę mogła to ułożyć i sobie spokojnie to w razie czego po prostu poskładać, zwinąć. I tak właśnie, słuchajcie, zamówiłam taką matę do, ona jest większa, matę do układania puzli, więc będzie z nami taka fajna mata, już ją używaliśmy i bardzo fajnie się u nas sprawdza. To jest pierwsza paczka. A nie, jeszcze tutaj mamy sukienkę. I ja wam po prostu... Bardzo często mnie będziecie widzieć w tej sukience, słuchajcie. Bardzo często, dlatego że ja już wczoraj byłam w niej i słuchajcie, jest przepiękna. Ja ją zamówiłam z myślą o chrzcie. Mamy tutaj bez problemu miejsce, żebym mogła sobie karmić. Ma gumeczkę w talii i jest bardzo, bardzo długa. Jak mi jeszcze Antek da chwilę, to zrobię wam przebitkę z tą sukienką, zwłaszcza że mam jeszcze spódnicę na sobie, którą będę wam pokazywać. To jest pierwsza paczka. Druga paczka. Idę po jeszcze jedną rzecz, którą zapomniałam. Dobra, słuchajcie, jak otworzyłam aplikację, okazało się, że 4 rzeczy nie wzięłam, ani jednej. Dobra, zacznijmy od tego, że zamówiłam sobie pilniczki do paznokci, do robienia paznokci. Zamówiłam waciki, ale słuchajcie, one są jakieś dziwne, obszywane i nie wiem, czy one będą ok. Nie wiem. Dobra, zamówiłam sobie, słuchajcie, w końcu binder A7. O tym binderze ja myślałam już z pół roku, jak nie lepiej, bo mój aktualny portfel się rozwalał. Więc zamówiłam sobie właśnie taki binder i dodatkowo zamówiłam, słuchajcie, koperty, ponieważ akurat kopert nie było w tym binderze, który sobie konkretnie zamówiłam, więc tak, mam swój binderek A7. I coś jeszcze tam było w tej paczce. W tej paczce właśnie była ta bramka. Słuchajcie, jeżeli ktoś używa różnych aplikacji, to wyświetlają mu się, może mu się wyświetlać taka reklama, gdzie wyjeżdża się z parkingu z samochodami. Macie samochód, który jest zablokowany różnymi innymi samochodami i wy musicie tak to poprzekładać, żeby samochód mógł wyjechać z parkingu. No to akurat źle ułożyłam teraz, bo O, na przykład tak o. I musicie tak pokombinować, żeby ten niebieski wyjechał. Więc musicie tutaj odsuwać i tak dalej. I to jest bardzo fajna gra na myślenie dla dzieci. Dlatego, słuchajcie, zamówiłam ją dla Piotrka. I słuchajcie, uwielbia tą grę. Uwielbia. To jest cała plansza tych autek. Tam są różne kombinacje w książeczce. Jest 100 kombinacji, żeby to sobie spokojnie ułożyć i bawić się z dzieckiem. Świetna gra, mega Wam polecam, kosztuje parę złotych. Dobra, słuchajcie, lecimy z czwartą paczką. Nie umiem kupić w Polsce klapek na wysokie podbicie. Ja mam po prostu bardzo wysoką stopę na górze i za nic w świecie nie mogę znaleźć dobrych klapek, które po prostu wsadzę nogę i będą wygodne. Nie mogę, nie umiem trafić, przerobiłam już tyle par butów, że wczoraj po prostu jak oddawałam buty, to sobie pomyślałam, że pierdzielę, dobrze, że idzie ta paczka z Temu i mam nadzieję, że tam znajdę buty, w które będę mogła chodzić w tym roku, bo inaczej znowu będę uwięziona tylko i wyłącznie japonkami, bo byłam w stanie tylko japonki używać. Czasem trafiałam buty w Biedronce, ale no też nie zawsze. Więc no naprawdę nieźle się męczyłam z butami. I słuchajcie, zamówiłam sobie na Temu różne buty. W sumie raz, dwa, trzy, cztery modele butów, z czego trzy z myślą o lecie, jedne z myślą o chrzcinach, ale słuchajcie na... Aha, i jedne zamówiłam, słuchajcie, w dwóch rozmiarach i tylko jedne buty mi pasują. Na zasadzie tego, że są na moje wysokie podbicie, są na moją szeroką stopę i są z takiego materiału, który mi się nie rozleci w ciągu tygodnia i okej, jestem w stanie w nich chodzić, są dla mnie okej. Więc zacznijmy od tego, co odsyłam. Tutaj, mimo że to jest europejski rozmiar 41, to słuchajcie, nie jestem w stanie nawet tutaj stopy wsadzić. Totalnie, nie jestem w stanie nawet tej stopy wsadzić. Jak możecie zobaczyć po wkładce jest bardzo, bardzo wąska wkładka. A czy tutaj ten profil, więc nawet, słuchajcie, nie cisnęłam, żeby wsadzić nogę. Więc te balerynki out. Te buty, słuchajcie, zamówiłam w dwóch rozmiarach właśnie. To są takie sandałki. O, tu Wam lepiej pokażę. Tu są sandałki, macie tutaj górę i tutaj macie fajnie coś takiego. I powiem Wam szczerze, że tak naprawdę ja bym bez problemu raczej w tą stopę wsadziła, nawet nie próbowałam, ale raczej bym wsadziła. Ale to jest po prostu jak wycięty styropian, który po prostu przy pierwszym lepszym gdzieś tam potknięciu się u nas na nierównych drogach, ja po prostu łamię buta. Bo to jest tak wygina się, to jest tak delikatne, że naprawdę masakra. Więc nawet, słuchajcie, tego nie zostawiam. Obydwa rozmiary out. Ostatnie, słuchajcie, buty, takie klapki, do których też również miałam wielką nadzieję, bo też od razu jak je otwierałam, słuchajcie, wiedziałam, że bez problemu je założę. Ale słuchajcie, w momencie, kiedy je wsadziłam, moja stopa zrobiła fut Tu jest strasznie mocny poślizg. Masakrycznie. Do tego wszystkiego tu jest jakieś straszne takie wygrubienie, po których aż stopa mnie zabolała, jak tylko stanęłam na tym. Więc no, bardzo niefajnie, ale słuchajcie, no są piękne, no są super, słuchajcie, do takiego letniego latania, do sukienek, do spódnic. Rewelacja. No ale no niestety. Stopa się ślizga, a ja nie będę się denerwować, czy gdzieś się poślizgnę, czy nie, zwłaszcza że chodzę z dwójką dzieci. Mamy bardzo nierówne chodniki, non stop mamy remonty ulic, chodników, wszystkiego, więc nie będę się denerwować. Dobra, i buty, które zostawiam, to są takie oto klapeczki. Najbardziej zwykłe, klasyczne. Też o takich klapkach marzę już od kupić sobie takie klapki, ale wszystkie były na dużo niższe podbicie stopy tutaj na górze, więc no nie fajnie. A te, słuchajcie, weszły idealnie, mięciutkie, bardzo fajnie wyścielone. Można bez problemu je jeszcze w razie czego zwiększyć bądź zmniejszyć, jakby mi woda stanęła, albo jakby mi po prostu gdzieś tam było niewygodnie. No, jestem w nich zakochana. Bardzo jestem zadowolona, że je zamówiłam i to są jedyne buty, które ze mną zostają. Następnie mamy sukienkę, która idzie do odesłania. Powiem wam tak, myślałam, że ta sukienka przyjdzie tak... Myślałam, że ta sukienka przyjdzie beznadziejna i w razie czego, żeby mieć na chrzest, zamówiłam inną. I ta się okazała być beznadziejna. Mamy tutaj, słuchajcie, taką w kwiatki. Słuchajcie, tak wam pokażę, o takie kwiatki. Tutaj z gumkami. Tutaj teoretycznie miała ładnie wyprofilować biust, a ona w ogóle biusta nie profiluje. Również jest z gumką w pasie, ale słuchajcie, ten materiał jest dosłownie jakbyście wzięli najtańszą firankę, ściągnęli z wystawy. Ona jest tak nieprzyjemna w dotyku, że jak ja ją tylko wyciągnęłam, to mówię do Wojtka, nie, out, out. Wojtek mówi przymierz, ja mówię przymierzę, ale out. I jest tragiczna, nawet jej, słuchajcie, nie przymierzam wam, od razu ją odsyłam. I zostały mi tutaj dwie rzeczy. Jakiś czas temu zamówiłam, słuchajcie, taką latarkę dla Piotrka. Taki rzutnik po prostu. I do tego zamówiłam teraz Piotrkowi 15 różnych dyskietek. Tu akurat mam zwierzątka, lew, tygrys, hipopotam, jakiś indyk, małpa, żyrafa. Tu mamy lizak, tort, babeczka, cukierki. Tu znowu jest jakiś koń. Nie, tu są dinozaury. I takich, słuchajcie, 15 plakietek. My robimy to na takiej zasadzie, Że zasłaniamy roletę, wkładamy sobie w drugą stronę. Wkładamy sobie jakąś kartę do rzutnika i układamy sobie historyjkę do obrazków, które są po kolei, aż nam się skończą po prostu warianty tutaj na tej danej dyskietce. I takie historyjki sobie razem opowiadamy. Dobra, bo moje dziecko zaczyna być głodne i pokażę Wam już na sobie spódnicę, którą kupiłam, bo jest, słuchajcie, przepiękna i od razu ją już dzisiaj na siebie nałożyłam. Słońce nieźle nam tutaj razi, ale słuchajcie, tak wygląda ta spódnica. Do tego zwykła koszulka i słuchajcie, no myślę, że wygląda naprawdę super i chcę zamówić sobie jeszcze w dwóch innych kolorach. I słuchajcie, ostatnią rzeczą, jaką zamówiłam, jest właśnie odkurzacz. Słuchajcie, on był za chyba 350 zł, czy 370, a ja miałam kupon na stówę i słuchajcie, wyszedł mi 270 zł. I jak na razie, powiem wam, jesteśmy bardzo zadowoleni. To jest stojący, więc super. Mamy tutaj to, co jest fajne w tym odkurzaczu, że po pierwsze rura jest bez problemu teleskopowa, więc na każdy nasz... Wojtek jest wysoki, ja jestem niższa i super się u nas to sprawdza. Fajnie, że nie muszę mieć żadnego kabla, mogę na szybko go wypiąć i po prostu szybko coś odkurzyć. Fajnie, bo mogą być, tutaj akurat tego nie ma, ale mogą być takie małe elementy. Jak widzicie, tutaj na przykład tutaj mamy do odkurzenia jakieś takie małe zastawki i to jest świetne, słuchajcie, bo ja czasem potrzebuję odkurzyć coś w szufladzie, a nie mam takiego odkurzacza, więc powiem wam, że jak za 250 zł jesteśmy mega zadowoleni. Tutaj nie wiem, czy mi otworzę. O, przyszły w zestawie 3 albo 4 takie filtry, więc też mega nie będę musiała się martwić, czy mam zamawiać, czy nie zamawiać i no, powiem wam, zaraz wam go pokażę, jestem zadowolona. Mamy, słuchajcie, tak jak mówiłam, mamy teleskopową rurę, mamy szczotki i to, co jest fajne, tutaj z przodu są światełka i jak jest ciemno, to bez problemu możemy odkurzać i widzimy, co odkurzamy. No i tak wygląda góra. Jest ciężka, nie powiem, jest ciężka, czuć to. Również się troszeczkę nagrzewa, ale powiem wam, jak za takie pieniądze nie ma co narzekać. Więc tak, w końcu dorobiłam się odkurzacza bez kabla, a nie powiem, ile już o takim marzę. Powolutku myślę o tym, żeby już zacząć sobie odkładać na taki lepszej firmy, więc no, zobaczymy, jak ten się u nas będzie sprawdzać. Jak się u nas będzie fajnie sprawdzać, to wtedy sobie założę kopertę i odłożę lepszej firmy. Na zakup odkurzacza lepszej firmy. A teraz idę kończyć montować dla Was film z wyprawką, który już macie na kanale, więc tak, po 2 tygodniach w końcu się za to wzięłam. Słuchajcie, otwieramy lodówkę. Mój mąż wczoraj rozpakował zakupy, więc zobaczmy, jak wygląda lodówka, kiedy mój mąż rozpakuje. A słuchajcie, tak, to jest raz, dwa, trzecia półka i tu są jogurty, które ma sobie sam sięgać nasz syn. Zdecydowanie stąd nie sięgnie.
Tu mamy krokiet <laughs> na półce z rzeczami na kanapki. Tu mamy mięso pomieszane z jogurtami, ze wszystkim, więc no, muszę tutaj posprzątać ja, no i na pewno muszę wylać ciasto, które jest na... co? Na gofry, które nie zjedliśmy. No i na górze jest zupa, którą trzeba wylać, więc tak. Sprzątam. Przy okazji wam powiem, że zawsze to robię tak, że po prostu daną półkę sobie opróżniam i wkładam na nią to, co powinno być. I na samym dole mamy jogurty i zapas masła. Myślałam, że gdzieś jeszcze jest Monte, ale na razie jeszcze nie znalazłam. Aha, jak zostają mi ogórki kiszone, to też je daję, słuchajcie, z tej strony, żeby mi się to gdzieś nie wylało. A dzisiaj będziemy też opróżniać częściowo tą szufladę, więc dzisiaj i jutro, więc wolę mieć te ogórki tutaj od razu pod ręką, żeby pamiętać, że zanim chwycę nowe, to mam zużyć te. I mam, słuchajcie, posprzątane. Zazwyczaj na samym górze mam mięso, które gdzieś tam jest potrzebne do obiadów. Tutaj mam jeszcze Wojtka piwo. Jakieś nasze jogurty, które my pijemy, których Piotrek nie je. No tutaj akurat mamy dwa pitne i ja mam swój kochany serek wiejski. Bardzo fajnie się sprawdza na szybkie śniadania. I końcówkę śmietany muszę do czegoś wykorzystać. Tu mam zazwyczaj jakieś rzeczy typu kiełbasy, parówki albo rzeczy do obiadów. I tutaj akurat mam kiełbaski, parówki, Wojtka jakiś krokiet z wczoraj i rzeczy na jutrzejszy obiad. Tutaj mam rzeczy kanapkowe, czyli właśnie tam mam szynki, sery żółte, margaryna, jakaś konserwa, którą Wojtek bierze do pracy, zapas margaryny, dżem Piotrka. I okazało się, że słuchajcie, mam biały serek, a byłam pewna, że nie mam białego serka, ale okej. Zapas jogurtów, bo to są jedyne jogurty, które Piotrek je, czyli to są właśnie te Tutti, albo Bondi je z Biedronki, albo Monte. Słuchajcie, żadnego innego jogurtu nie tknie. Próbujemy, zmieniamy, ale nie. Tutti to Tutti. No i mój sód jęczmienny. I tak jak mówiłam wam już o tych ogórkach i z tyłu masło. A tu mamy warzywa, za chwileczkę kapusta idzie na surówkę. Jutro muszę coś zrobić sobie, albo dzisiaj na kolację, albo jutro na śniadanie coś z cukinią. Pomidory, które są w worku, trzeba je wyciągnąć, bo Wojtek <laughs> robił zakupy. Marchewki na piątek do obiadu, trzeba je wsadzić do wody, bo w piątek będą już nie do życia. Jakiś kawałek ogórka, papryka na jutro do pizzy, jakoś pół cebuli zostało, to też wykorzystam do pizzy albo dzisiaj na kanapki. I ogórki, bo u nas aktualnie ogórki muszą być cały czas w zapasach, bo albo jemy tatar, albo do obiadu, albo do kanapek, po prostu ogórki idą u nas na kilogramy. No bo tak jak mówię, Nie mogłam w ciąży, to teraz się zajadam i zapas tataru też musi być. Tutaj mamy na drzwiach czekolady, jak są w zapasie. Znaczy w zapasie, normalnie jak mamy czekolady teraz bez gorąco, to są w lodówce. Jakieś leki, które muszą być w lodówce i okazało się, że słuchajcie, mam 4 musztardy. I ja nie jem musztard, bo mam problem z gorczycą, więc muszę <laughs> skontrolować Wojtka, który on w końcu je. Jakiś sos tatarski i takie rzeczy. Przerzuciłam tutaj jajka. Mam otwarte drożdże, muszę coś zrobić z drożdżami. Tu zawsze mam kostki rosołowe. No i mam, słuchajcie, zapas, znaczy zapas, no mam pełno końcówek keczupów, więc jutro będę robić pizzę i to wykorzystam. I tak, słuchajcie, staram się mieć przejrzystą lodówkę, żeby wiedzieć, co mam i co potrzebuję. I na przykład przez to, że nie miałam przejrzystej lodówki, bo ostatnio Wojtek rozpakował zakupy, to mamy, słuchajcie, cały nieotwarty ser. Cały kolejny nieotwarty ser. I dwa sery, które są otwarte. Tu mam jakąś szynkę otwartą, całą szynkę nieotwartą. Gdybym wiedziała, że mam tyle sera, to wczoraj nie kupiłabym sera. Wiedziałabym, że mam parówki, nie kupiłabym kiełbasek. No ale, no i nie kupiłabym takiego zapasu tutaj, nie? Więc warto jest mieć przejrzystość w lodówce. Powiem wam, upał daje w kość. Oj, daje w kość. Nawet właśnie położna dzwoniła do mnie, czy chce mi się, czy na pewno będę szła do ośrodka, czy ona ma przyjść do mnie, żebyśmy w ten upał nie wychodzili. Ja mówię, spokojnie, damy radę. Słuchajcie, właśnie zobaczyłam, że jest 32 stopnie. Ja myślałam, że jest jakieś 26, 27. A to jest, i ma być 33 zaraz. I 23 stopnie w nocy. Tu coś walnie jak nic. Ale przelecę się z małym to na spokojnie. I dzięki temu nie muszę robić na szybko obiadu, tylko spokojnie zjemy obiad i pójdę. Ale ja robię zawsze tak, że jak kroję kapustę pekińską, to ją, słuchajcie, myję dokładnie. Daję ją na sito i słuchajcie, później w misce ją odsączam, zostawiam tak na pół godziny. I właśnie, słuchajcie, spłynęła mi woda, mogę ją przerzucić. Dzięki temu, słuchajcie, nie ma tyle płynu w tej surówce. Jeżeli da się to w ogóle surówką nazwać, ale dobra. I ja tutaj dodaję troszeczkę oleju. Troszeczkę oleju. Dwie łyżki soku z cytryny, trochę cukru, wymieszam i mamy surówkę do obiadu. Idę do dziecka, bo właśnie się obudziło. Słuchajcie, wymarzyłam sobie jakieś 3 lata temu ekspres do kawy. Taki naprawdę super, no mocno o nim marzę. Natomiast stwierdziłam, że oczywiście nie kupię go sobie na raty, tylko sobie na niego odłożę pieniądze. I kiedy Zgubka ze Zgubić Budżet zrobiła ten kawowy boks, wiedziałam, że na pewno będę go chciała i właśnie w nim będę odkładać na co? Na ten ekspres. Czekajcie, tylko podmienię kartę. I to właśnie w nim będę zbierać na ten ekspres. Więc sobie powolutku już szykuję, zwłaszcza że teraz od lipca dosyć mocno będę budżetować i dzielić się z wami tym. Bardzo bym chciała, żebyście co niedzielę mieli filmik budżetowy, ale nie obiecuję. Naprawdę nie obiecuję. Bardzo bym chciała się skupić na tych dwóch filmach tygodniowo, a budżecie zobaczymy. Więc tak, siedzę i laminuję.
Fajnie, bo zgubka zrobiła też zdrapki, więc zaraz to wszystko sobie powycinam już po zalaminowaniu. Dam Piotrusiowi zdrapki i Piotruś będzie naklejał tam, gdzie są cyferki, a my będziemy drapać na filmach. Swoją drogą bardzo dużo się zmieniło teraz w moich binderach i mamy mały... Czekajcie, bo chyba nie mam fokusa. I mamy mały binder, mamy duże bindery, mamy bindery podzielone, naprawdę sporo się tam pozmieniało, ale to spokojnie w jakimś filmie to sobie ogarniemy. Właśnie zobaczyłam, że mi dziecko padło. I że on tak słodko śpi. Udało mi się zrobić wszystkie karty powycinane, poprzyklejane zdrapki. To jest Coffee Box, jeszcze raz przypominam, od Zgubki. Jak jej postawicie kawę wirtualną, to możecie mieć takiego właśnie boksa. Po prostu dostajecie maila do wydrukowania. Tu są dodatkowo dwie zdrapki takie. Tutaj mamy popołudniową kawę, na której po prostu sobie odznaczamy od złotówki do piątki. Tu mamy, sami sobie ustalamy, jaką chcemy kwotę. Ja sobie ustaliłam 10 zł. I tak naprawdę od tego wyzwania zależy, ile odłożycie. Ja jeżeli będziecie odkładać tutaj po 10 zł, w sensie te kawki, co teraz tutaj widzicie, to cały ten boks jest za niecałe 1100 zł do uzbierania. No i później macie właśnie ten karty, że jak wylosujecie zdrapkę, to wykreślacie z tych kart tutaj czterech, że są odłożone pieniążki, no i macie statusy finansowe. I tyle. Idę szybko uklepać kotlety schabowe, później lecę do położnej i tak naprawdę nic już dzisiaj się nie będzie działo, więc dziękuję bardzo za tego vloga. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym. Pa, pa!